Cześć, dzień dobry, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj będę recenzował nakrycie głowy. No już trochę na moim kanale ich zrecenzowałem, czy to różnych czapek, czy to kapeluszy. Teraz będę recenzował szwedzką czapkę polową w wersji takiej, można powiedzieć, letniej. No bo jest jeszcze taka wersja zimowa, bardzo podobna, ale to jest wersja letnia. Czapka została wyposażona w taki okrągły daszek. No, wy-, wygląda trochę jak wycięty od cyrkla. Daszek ten jest tutaj przeszyty wielokrotnie nicią z jednej i z drugiej strony, tak aby nam się nie rozwarstwiał. To znaczy daszek można lekko zakrzywiać, ale ja osobiście polecałbym go nosić w pozycji wyprostowanej, gdyż no, nie da się go tak zakrzywić na sztywno, tylko po prostu wraca on na swoje miejsce. Hmm. Może Wam pokażę, jak wygląda góra. Jest wykonana z pięciu paneli. Tutaj mamy dwa takie panele z tyłu, jeden panel u góry, no i dwa panele z przodu, symetrycznie. Czapka ta jest wyposażona w taki kołnierz, który możemy zaciągnąć na uszy w przypadku troszkę chłodniejszej, bardziej wietrznej pogody. Można nosić tę zakładkę, ten kołnierz wywrócony na zewnątrz albo do środka. No ja osobiście polecam go wywracać na zewnątrz, gdyż wówczas, gdy chcemy naciągnąć go na uszy, nie, muszy, nie musimy zdejmować naszej czapki z głowy. No ale w sytuacji, gdyby czapka była troszkę za luźna, e, można go również zawinąć do środka. W środku mamy podszewkę uszytą z trzech paneli. I teraz pokażę Wam metkę tego produktu. E, tutaj mamy oznaczenie, że, to znaczy już sobie to przetłumaczyłem w słowniku, ten język szwedzki, te słowa. Warstwa zewnętrzna jest wykonana w pięćdziesięciu procentach z poliestru, w pięćdziesięciu procentach z bawełny, natomiast podszewka jest wykonana w stu procentach z bawełny. To znaczy ten materiał to nie jest ripstop, to jest taka bardziej standardowa tkanina. No i gdybym miał ją do czegoś porównać, trochę przypomina mi ten materiał z helikonowskich replik M sześć piątek. Jest dosyć taki, można powiedzieć, podobny.
w dotyku i jeżeli chodzi o grubość materiału. Tutaj są oznaczenia dotyczące prania tego produktu i nazwa producenta. Czapeczka była bardzo tania, bo zapłaciłem za nią w stanie magazynowym nowym no, piętnaście złotych, dlatego sobie kupiłem od razu dwie sztuki. No i Wam powiem, że jestem mega zadowolony, no gdyż taniej raczej ciężko będzie dostać taką czapkę polową, patrolówkę o tej samej jakości. Za piętnaście złotych, no naprawdę, naprawdę petarda. Tutaj jeszcze przy daszku na czole mamy taką wszywkę z podwójnego materiału, która ma za zadanie chłonąć pot. Myślę, że jest to dobra czapka na takie przejściowe pory roku, czy to na wczesną jesień, czy na przykład na wczesną wiosnę, gdyż właśnie mamy tutaj tę zakładkę, którą możemy naciągnąć na uszy i przy takiej troszkę chłodniejszej pogodzie jest nam dzięki temu troszkę cieplej. Daszek jest długi, siedmiocentymetrowy i znakomicie chroni przed słońcem. Jeszcze raz, to znaczy tak, miałem problem z określeniem, jak nazywa się ten model dokładnie. Znaczy jest to szwedzka czapka polowa, Field Cap. Model na zagranicznych stronach był oznaczany jako M pięćdziesiąt dziewięć. No, na polskich stronach yy, sprzedażowych ktoś go oznaczył jako M dziewięćdziesiąt pięć, ale ta druga nazwa jest błędna, także chyba jest to M pięćdziesiąt dziewięć. Także gdybym powiedział coś w tym momencie źle, to możecie mnie poprawić, ale myślę, że jest to właśnie M pięćdziesiąt dziewięć. Bardzo fajna czapeczka, szwedzka czapka polowa. Szukajcie w demobilach. No, no wie-, w wielu polskich sklepach się ona znajduje. Jest bardzo tania, a naprawdę bardzo fajna. Choć może wygląda troszkę, tak można powiedzieć, oldboyowo, oldschoolowo, właśnie ze względu na tą wywiniętą zakładkę i prosty daszek. Ale naprawdę za tę cenę petarda. Dziękuję wszystkim, że obejrzeliście ten materiał do końca. Jeżeli macie ochotę, zostawcie subskrypcję, komentarz na moim kanale, ewentualnie jakieś, jakiegoś lajka, polubienie. Dziękuję wszystkim i wszystkich serdecznie pozdrawiam. Cześć!